Cześć, siema, tu Viking_arena i dzisiaj witam was w Photoshopie. Dzisiaj pokażę wam, jak podmienić twarz jakiejś osoby, jakiejkolwiek, ważne, żeby po prostu się udało. Dokładnie. Dzisiaj sobie podmienimy twarz takiego Pudziana na twarz Kononowicza. Jakkolwiek by to, <laughs> Boże, jakkolwiek by to nie brzmiało. <laughs> Nie. To po prostu to podmienimy. Ja już to spróbowałem i działa. Działa. Sobie tutaj zdublowałem warstwę, a więc tak, Kononowicza tutaj trochę trzeba będzie dopasować. Podmieniamy go, żeby ładnie tutaj pasował. Tylko no, żeby właśnie pasował. No i niby już pasuje, ale a tutaj, żeby oczy pasowały w miarę do twarzy. O, no i chyba takie coś będzie ok. No zobaczymy, jak wyjdzie. I teraz sobie ładnie to wycinamy, tą twarz, żeby no nie było tła. Zaznaczenie odwrotność i pyk. I ładnie jest już wycięta. Teraz dajemy tutaj prawym na okienko i dajemy zaznacz piksele. W sumie już i tak było zaznaczone. Zaznaczenie, zmień i zwężanie. Ja sobie daję o 4 piksele. No ciekawe, czy tutaj te oczy nic nie będą przeszkadzały. Sobie to też wyłączę. Potem przechodzimy na Pudziana. Wyłączamy Kononowicza i dajemy delete. Delete. Usuwamy po prostu zaznaczenie w środku. Włączamy z powrotem Kononowicza, naciskamy Ctrl D, zaznaczamy dwie warstwy z klawiszem Ctrl, dajemy edycja, auto, mieszanie warstw i OK. <laughs> No i mamy naszego Pudziana z twarzą Kononowicza. Nie było to trudne. Zajęło to 2 minuty.
No prawie 3, jak widzę na podglądzie tutaj. No i takim <laughs> zdjęciem można nieźle kogoś rozśmieszyć, no. Jeśli ktoś wie, kto to Kononowicz, a wątpię, żeby ktoś nie wiedział. No dobra, więc to byłoby tyle. Taki króciutki filmik, ale bo widziałem, już był taki po angielsku, nie zauważyłem nigdzie po polsku, może gdzieś jest, a więc zrobiłem. I subskrybujcie. Nara.